Kurwa mać. <laughs> Mówiłem kurwa, żeby uciekać do pizdy. Nie, jak to zginie.
<laughs> Kurwa, sorry, że się nie odzywałem, ale to było, kurwa, wiecie. Zapomniałem w ogóle, że odpaliłem odcinek. Ech, tak wam powiem w skrócie, Boże. <laughs> Nic się nie mogłem odzywać, po prostu byłem już tak wkurwiony, <laughs> że mi ten, wiecie, babyka, kurde, zabili, że musiałem go dowalić po prostu, nie? Już wiecie, już była. Should we hide or towards you? Come. Tak mi się wydaje, że jest safe. Kurna, sorry, że się nie odzywałem, ale normalnie taką wczutę, żem złapał. <laughs> Czułem się w rolę mamuśki, nie? <laughs> No, ale powiem wam, że kurde, głupio strasznie zrobiłem, bo zapomniałem o tym, że przecież on może polecieć na te moje babyki. A no i się zająłem małą i niestety, wiecie, ja jestem wolniejszy od tego. Niestety, kurna, padło nas jeden, akurat sami, co nie? Więc lipa, ale udało się zemścić na nim. Jak go już zobaczyłem, to już go nie puściłem. <laughs> No, nie, no nieźle. Taka rodzinkowa trochę, wiecie. Rodzinkowa taka wersja dzisiaj. Nie przywitałem się w ogóle z wami. Także cześć. <laughs> I zobaczymy, jak to będzie, nie? W roli takiej mamuśki. Także ja się troszkę wyhealuję, odezwę się do was, jak coś się będzie działo. Ta noc jest taka najgorsza. Ona trwa nie wiadomo ile. Jeszcze 5 godzin zostało. Boże. Strasznie to wszystko długo trwa. I ciągle ta noc. Cholerna noc. Nie wiem, jak kurna będzie dzień, to ja zapierdzielam wszędzie, tylko żeby kogoś znaleźć. <laughs> Dobra, pójdę może sobie sitnę gdzieś. Ile jest w ogóle osób? 80? Tak mało? O Boże, strasznie mało jest osób. No nic. Albo dogram może coś jeszcze. Dobra, dogram coś wam. To jutro już sobie dogram, bo to wiecie, no jak jest 80 osób, to jest jednak... Najlepiej by było, jakby było 100 coś, nie? Szczególnie, że ludzie teraz się rozchodzą, więc wolę jutro już sobie nagrać, jakby, wiecie, dograć tą giereczkę i tyle. Więcej osób będzie, na pewno będzie więcej akcji, na pewno więcej ludzi. <laughs> No, także widzimy się jak po montażu, wiecie, no już będzie jakaś akcja. Siemano widzowie, dopiero co wbiłem na serwer i już jest restart.
<clears throat> Niestety ten odcinek będzie bardzo pocięty. Właśnie ludzie się zjawiają. Trochę się rozchorowałem, kurna, i wiecie, no ciężko jest mi nagrać cokolwiek, szczególnie, że ludzie wchodzą po jakichś godzinach taksy 18, 19, a wiecie, nie zawsze tak mam, że się dobrze czuję. W ostatnich dniach trochę nawet gorzej się czuję. Dlatego sorry, jeżeli będę wam tu kasał czy <laughs> smarkał. Ale no chcę wam to, wiecie, chcę coś nagrać na kanał, żeby coś było. <clears throat> I w sumie dziękuję za wszystko, że wiecie, że jesteście, bo widzę, że sobie wpadają powolutku. Mam nadzieję, że te 400 da się nam <laughs> ubić, dobić. <clears throat> Także dzięki za wszystko. Jeszcze takie małe info dotyczące mojego upgrade'u kompa, bo znalazłem sobie pracę w końcu. I myślę, że za jakieś 2 miesiące, około za 2 miesiące będę upgrade'ował kompika, więc będziemy ostro lecieli z tematem naprawdę na YouTubie i będziemy się, wiecie, na The Isle'u, na Ultra wszystko będzie chodzić, jakieś nowe gierki typu, jak to się nazywało, Jurassic World Evolution 2 też, Battlefielda tego nowego będziemy mogli sobie pykać, więc naprawdę będzie się działo dopiero za 2 miesiące jakoś, bo tak naprawdę dopiero teraz, wiecie, <clears throat> będę jakby pracować, więc na razie to tyle z informacji. I jak widzieliście na Discordzie, też wam pisałem, że jestem chory w razie czego, więc te osoby, które tam są, to już wiedzą, ale wiem, że niektórzy z was po prostu nie są na Discordzie też, nie? <clears throat> Także no. Postaram się coś jeszcze właśnie wam dograć tutaj, nie wiem, jakąś walkę stoczyć czy cokolwiek. Póki wiecie, póki się jeszcze dobrze czuję. I tyle, jak coś to się do was odezwę za chwilkę, jeżeli będzie jakaś walka. Pochodzę sobie trochę, coś tam poogarniam. <clears throat> Myślę, że jest głodny. No nie, to jest giga małe chyba. Pomogliśmy mu, nie? <clears throat> Bo on jest jeszcze mały, to wiecie, jak to wygląda. <laughs> Dobra, polećmy trochę dalej, bo mi się wydaje, że na 3 cerato.
Na 3 ceraty to będzie trochę ciężko, chociaż chyba one są dosyć fresh. Tak mi się wydaje. No są chyba trochę małe, nie? Wiecie co, ja bym złapał sobie takiego raptorka jednego. Tam coś jeszcze chodzi. O, tutaj herdzik jest. Jazda. Myślę, że w Dilo bym poleciał, wiecie? Kurde, czemu mi się ambush nie włączył? Dostał. Gonimy go cały czas. Nie powinien się zaraz wysypać. Wysypał się. <sighs> Tego Dilo bym poleciał. Ale Dilo są dosyć szybkie, nie? Kurde, mogłem, wiecie co? Oddać im to ciało. Mogłem im oddać to ciało jak na razie. I wtedy się z nim bić, nie?
Dobra. Chyba ktoś tam od nas dostał. Znaczy od nich. Poddali się, więc spoko. Chyba właśnie Dilo dostał. Tak mi się wydaje. O, tak, padł. Dobra. Dilo spadł. Okej. Dawać i dawać. Ma go. Raczej. Nie miał szans, no kurde. Dobra. O! Kurwa. <clears throat> Ciężko było. Trochę spanikowałem tutaj.
O, no, to było słabe, kurna. To zrobiłem, ale dobrze, że przyszedł i mnie uratował, bo by była lipa straszna. Mogłem to jakoś rozegrać też inaczej, bo mogłem kucnąć, poczekać na mojego ambusza, mimo tego, żeby mnie hitnął kilka razy, mógłbym, wiecie, zrobić okrąg wokół niego, dziabnąć go znowu. A tak to on się trzymał na dupie i przez te kilka sekund on by mógł mnie tak naprawdę wykończyć, nie? O Jezu. I myślę, wiecie co? Właśnie ja też będę tutaj kończył. Będziemy mogli nagrywać i nagrywać, co nie? A... <coughs> Co, on go walnął? Ale tak, on może. Może go walnąć, no tak. Tam coś chodzi jeszcze. Chyba sobie tutaj skończyłem po prostu, bo ja mam tyle <laughs> materiału do nagrania. Znaczy, <coughs> do zmontowania. Że to jest masakra. Więc tutaj sobie skończymy, ludziska. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze do Allozaura myślę, że wrócimy. Na razie wystawię go na sprzedaż. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> I nie wiem, zagramy sobie giga, bo jeszcze chyba mi się nie sprzedał. Więc może giga jakimś.